Od pewnego czasu bieganie w Polsce urasta do rangi sportu narodowego. W parkach, w lasach i na ulicach miast biegacze wpisują się w otaczający krajobraz. O tym, że nie jest to tylko moda, świadczą osoby, dla których bieganie w zimie oraz złej pogodzie nie jest żadną przeszkodą.
Biegacze nie odwieszają butów na kołku, tylko po prostu biegają cały rok. Zwłaszcza ci, którzy goszczą na Warta Challenge Marathon&Half. To są biegacze, którzy robią dłuższe dystanse. Oni cały czas trenują. Trenują sobie bieganie czasami w weekendy, ale mają też ochotę na bieganie nie tylko rekreacyjne, ale takie z elementem rywalizacji sportowej. Dlatego szukali takich biegów jak Warta Challenge.
Warta Challenge to cykl zimowych biegów na dystansach długich, półmaratonu oraz maratonu i półmaratonu dla walkerów.
Dzisiejszy bieg kończy pierwszą edycję zimowego cyklu Warta Challenge Marathon&Half. To, że się dzisiaj tutaj spotykamy, to jest efekt tego, że rozpoczęliśmy pierwszy cykl w grudniu. Co miesiąc spotykaliśmy się na tej trasie w Biedrusku, na trasie pomiędzy Biedruskiem a Poznaniem. Dzisiaj mamy bieg finałowy i kończymy tą pierwszą edycję.
Ciągle rosnąca liczba biegaczy w Polsce powoduje rosnącą liczbę imprez biegowych, jednak nadal mało jest imprez zimowych. Dlatego ku uciesze zawodników biegających cały rok powstał zimowy cykl Warta Challenge Marathon&Half.
Myślę, że ta moda jest czymś jak najbardziej pozytywnym i wartościowym. Widać, że tak jak ja zaczynałem biegać może z 7 lat temu, wyglądałem jak UFO w leginsach, ubrany w taki sposób, w jaki w tej chwili stoję ubrany. Ale z biegiem czasu widzę, że biegi się rozrastają. To już nie są setki osób, to są tysiące osób. Bardzo wielu z nas szuka już czegoś mniejszego. Przesycone biegami na 5-10 tysięcy ludzi. Szukamy takich imprez jak ta.
Warta Challenge Marathon&Half poprowadzony został po terenach nadwarciańskich, co przypadło do gustu zawodnikom.
Jako miłośnik lasu jestem zwolennikiem tego, aby organizować biegi w lesie. Poza tym bieganie w naturze ma zupełnie inny smak niż bieganie na duktach asfaltowych, na ścieżkach betonowych.
W związku z tym chcemy również promować to miejsce, chcemy promować gminę Suchy Las, chcemy promować Biedrusko, chcemy promować piękne lasy, które tutaj są, chcemy promować zasoby nadleśnictwa Łopuchówko. W związku z tym, że jest tutaj również wiele takich zasobów historycznych, kulturowych, jest to dla nas istotne, aby pokazywać to miejsce przy okazji imprez sportowych i promować nie tylko lokalnie, ale tak jak powiedziałem, mamy biegaczy z całej Polski i zapowiadają się biegacze również z zagranicy, więc chcemy promować to miejsce jako piękne miejsce do biegania, do organizowania takich imprez i do spotykania się w wytrawnym towarzystwie.
Przepiękne tereny, bardzo urokliwe. Polecam wszystkim naprawdę, którzy tu nie byli. Ja w ogóle nie znam tych terenów. Jestem z Łodzi, prawdę mówiąc, że w Poznaniu to byłem chyba ze dwa razy jakoś przejazdem. Także no, jestem zauroczony w ogóle tymi terenami. Świetnie przygotowana trasa przede wszystkim. No a oprócz tego uroki okolicy, rzeka wspaniałe. Tak. Także no, trochę mało czasu, żeby się temu przyjrzeć, ale no wiadomo, że rywalizujemy, natomiast no na pewno jest to urok tego miejsca niesamowity.
Więc mało, że dobre, właśnie w takim podejściu treningowym tereny i trasa, bym powiedział, że najlepsze. Bo i biegałem podobnym cyklem w Bydgoszczy, no tam jest trochę łatwiejsza trasa i można sobie pozwolić na więcej, a tu jest mało, że te dęby, które w tych ostatnich kilometrach tutaj się znajdują, no piękna trasa.
Super, super imprezka. Jestem tutaj już drugi raz, ale na pewno nie ostatni raz. Jeżeli była jeszcze raz organizowana, na pewno będę przyjeżdżała i miło wspominała.
Biegam w terenach, które chciałbym poznać, które chciałbym podziwiać. Pod Poznaniem jest co podziwiać. Myślę, że są to tereny jak najbardziej do odkrycia. Nie musimy biegać po asfaltach, nad Maltą, po chodnikach. Idźmy do lasu, idźmy do parku, idźmy tam, gdzie pięknie.
Na koniec zawodów wręczono nagrody dla najlepszych zawodników całego cyklu. Wśród pań rywalizujących w półmaratonie trzecie miejsce zajęła Justyna Lirsz z teamu Stowarzyszenie Biedrusko, a nagrody dla najlepszych zawodników wręczył wójt gminy Suchy Las pan Grzegorz Wojtera.